Cześć robaczki! Dzisiaj na obiad typowe polskie danie. Ziemniaczki już się gotują. Zaraz będzie koniec. Oczywiście schabowe, wiem, malusie, bardzo malutkie. No ale taka pierś z kurczaka była, a wiadomo, no z większych kawałków mięsa wiadomo większe. No ale ja lubię czasami takie malutkie. Masło maślane, dobra. Yy, I tutaj mamy mizerię. No typowa, zwykła mizeria ze śmietaną, wiadomo. Czy ktoś jeszcze je z cukrem? Bo ja tutaj oprócz tego jeszcze dodaję troszeczkę cukru. Tak jestem nauczona od dzieciństwa, no, no i tak dodaję. Yy, ogórek krojony w takie plasterki, czasami też w kostkę robię, zależy jak mi się chce. Dodałam jeszcze koperek, oczywiście taką porządną porcję koperku mrożonego. Yy, czy ktoś jeszcze lubi tak koperek jak ja? O Jezu, ja uwielbiam, ja do wszystkiego dodaję koperek. Kocham, kocham, po prostu kocham. Do ziemniaczków oczywiście też będzie koperek i masę. Mój obiadek już jest gotowy. Oprócz tego jeszcze zrobiłam oczywiście galaretkę. Całe lato będę zajadać galaretki. Tutaj jest akurat y, mleczna morelowa, przezroczysta y, winogronowa, no i oczywiście winogron ten, ten ciemny. A schabowe są malutkie, jak widać. Ja takie lubię. Smacznego!